Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, jestem tu na placu bankowym, gdzie przed chwilą była yy, wy, wywiad robił Włodzimierz Knurowski dla pana Damiana Grzeszczyka.
Tak.
I co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, proszę Państwa, że nie ma znaczenia, czy będzie ten od tej tęczowej flagi, czy będzie tamten od nietęczowej flagi, ale w gruncie, w gruncie rzeczy wolę człowieka twardego, prawdziwie twardego, który nie boi się swoimi pięściami, swoich pięści użyć, niż takiego, który się wysługuje cudzymi pięściami.
No, musi być przede wszystkim Polakiem z krwi i kości, a nie wiadomo em, jakiś tam obco, obcokrajowcem i okupantem.
No,
E, Po, powie według, e, według nas e, powie, po, powinien być e, kraj prowadzony być przez Polaków, dla Polaków, a nie jakiś tam wiadomo e, obcej maści z syjonistycznych e, okupantów e, z, z zachodu. I ja, jako ja bojkotuję te wybory i nie uczestniczę ani, ani w, nie byłem w pierwszej turze, ani teraz w drugiej turze nie, nie pójdę, bo nie ma na kogo głosować. Sami swoi tam są, uważam.
tak jak mówi sierżant Sławomir Wilczyński, oni wszyscy nie mają polskiego serca. Ale jeszcze mam nadzieję, z tym, że ja, żeby nie było wątpliwości, nie idę, nie będę głosował. Ale jeszcze mam nadzieję taką, że może a, mu, a nuż się panu Nawrockiemu coś przyśni, coś mu się odwidzi i w jakimś tam niewielkim stopniu nie będzie taki posłuszny długopisem, jak był pan, jak to, kto to teraz jest? Duda, jak gdyby Duda <laughs> długopis.
Tak. No.
Y, przynajmniej, przynajmniej facet wygląda jak facet, kurczę, a nie babciuch. No, także yy, na pewno z punktu widzenia fac męskiego to wolałbym, żeby on był.
Mhm.
Mam nadzieję, że on będzie miał tyle siły, woli, że nie wszystko podpisze. Mam nadzieję, że nawróci się na tyle, że yy, przestanie opowiadać bajki na temat Rosji i, i będzie współpracował z Rosją, między innymi z panem Putinem, a niekoniecznie może być też pomostem między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, tak jak robi to wspaniale pan Ur Orban. W związku z tym, no liczę na to, że on się zurbanizuje.
No też ja też mam taką nadzieję, ale, ale nie sądzę, jeśli chodzi o Nawrockiego, ponieważ e, on e, podpisał ustawę w I P N-ie o tak zwanej dekomunizację i wyburzanie pomników Armii Czerwonej, naszych wyzwolicieli, naszych herojów.
<laughs>
Dlatego e, ja nie sądzę, że on się tak o, się on nawróci. Ja nie sądzę w jego tam, e, w jego tam propagandę.
Kiedy on podpisał? Kiedy on to podpisał?
O, już dawno temu i to od, przed, przed tak zwaną wojny, wojną na Ukrainie, tą tak zwaną operacją e, tą pokojową Federacji Rosyjskiej, to tam.
Aha.
Więc e, on dalej, wiadomo, on tam e, sieje e, propagandę na Moskala, żeby i tak zwaną tego tak zwanego syndromu. Ja się z tym nie zgadzam i ja nie chcę woj, wo, wojny z Rosją ani z Białorusią. Po prostu ja chcę tak zwanego pokoju. Ja naprawdę ja nie, tylko ja też tego powodu jeszcze stąd wyjeżdżam, bo ja nie będę walczył za obce, obce, obce ide, y, obcą tą, tego okupanta.
Za interesy, no.
Za obce interesy przede wszystkim, tak.
Proszę Państwa, ale miejmy nadzieję, że to, co on w tej chwili ostatnio te, te bajki opowiadał, że on taki twardziel jest w stosunku będzie do Rosji, to on z, z, tak naprawdę jak będzie chciał być twardzielem, to, ten, to wtedy pokaże, że e, te wszystkie bajki, no mówię, owszem, uderzę się w piersi, ja bym przynajmniej na jego miejscu to powie, zrobił, uderzę się w, pier-, w, w klatę, w klatę, bo on ma nie piersi, tylko klatę i powiedziałbym, no kurwa mać, dosyć tego dziadostwa, yy, zacznijmy normalnie się zachowywać, zacznijmy normalnie żyć i przestańmy udawać, że Rosja jest naszym wrogiem. Tak ja bym to zrobił. I no ale to zobaczymy, jak, co, co to będzie.
Dokładnie.
Jak na razie widzę to czarną naszą przyszłość, ale zawsze, ale mimo wszystko, że czarno widzę, jestem skrajnym pesymistą, ale może jednak coś się zmieni na lepsze.
I może się nawróci, ale, ale nie sądzę, bo tak, tak, tak.
Iskra jakaś, błysk, błysk i wreszcie i, i będzie, e, zacznie dla, pracować dla Polski.
Może się opamięta.
Pozdrawiam Państwa serdecznie tutaj z kolegiem, z kolegą e, Damianem Zakrzewskim, e, Grzeszczykiem, Michał Grzeszczyk, i życzymy mu,
Ja też. Damian, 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 Damian Michał Grzeszczyk ogólnie. Z pochodzenia rosyjskiego, bo mam korzenie, moje nazwisko rodowe, rosyjskie to jest ładne.
no, proszę Państwa, więc e, życzymy panu Damianowi udanej podróży do Białej, e, Białorusi i żeby wiodło się młodemu człowiekowi.
Białorusi, do Republiki Białoruskiej, do Mińska.
Pozdrawiamy Państwa.
Pozdrawiamy, wzajem.
Jeszcze ostatni rzut oka na tą e, siedzibę, którą mam nadzieję, że ten pan opuści, ale nie, nie to, że usiądzie na Belwederze, tylko w ogóle opuści i za to dziadostwo, które tu uprawia, proszę Państwa, za tą, e, za te bank, prowadząc nas do bankructwa, między innymi tutaj miasto stołecznego Warszawy, gdzie e, niepotrzebne inwestycje, a inwestycje, które są e, strasznie drogie. Za to wszystko kiedyś odpowie. Pozdrawiam Państwa, wszystkiego dobrego.